Cześć kochani, Piotr z tej strony. Zapraszam do takiego spontanicznego studium Słowa Bożego. A studium Słowa Bożego zawsze służy temu, żeby zajaśniał nam Chrystus, żebyśmy mieli objawienie Chrystusa, żebyśmy spojrzeli na Niego i w Nim zobaczyli Ojca. Więc jestem tutaj, kochani, w Księdze Objawienia, w tak zwanej Apokalipsie i korzystam z przekładu z Septuaginty, czyli z greckiego Pisma Świętego. I jestem w rozdziale 21 i 22. I co my tutaj czytamy, kochani? To jest mowa o tym nowym mieście, mieście Boga, które zstępuje z góry, Nowy Jeruzalem, którym my jesteśmy. W jego świetle chodzić będą narody, a królowie tej ziemi do niego nieść będą swój przepych. Ok, czyli zobaczcie, to jest ważne tutaj i ten tekst, on nie jest wzięty od tak z głowy apostoła Jana, tylko to jest cytat z Księgi Izajasza, zaraz zobaczymy. Jego bramy nie będą za dnia zamykane, a nocy tam już nie będzie. Przyniosą do niego chwałę i cześć narodów. Nie wejdzie do niego nic, co skażone, nikt dopuszczający się kłamstwa i tego, co ohydne, lecz tylko zapisani w Księdze Życia Baranka. I tutaj jest mowa o tym Królestwie Boga, Królestwie, któremu nie ma końca, Królestwie Chrystusa. I jest to nowe miasto, Nowa Jerozolima, nie stara, bo stara zostaje zniszczona jako Wielki Babilon. I to czytamy w tych rozdziałach wcześniejszych, ale jest to nowe miasto. I zobaczcie, co my tutaj mamy raz jeszcze. Przede wszystkim światło. Tak? Przede wszystkim światło, bo świeci nam słońce, księżyc? Nie. Ale chwała Boga napełniła to miasto jasnością. Baranek jest jego lampą. I to jest bardzo ważne, kochani. Nie chodzi o to, że nie ma realnego słońca czy księżyca, ale to wszystko są figury starotestamentowe. Pamiętacie, jak Józefowi przyśnił się sen w Księdze Rodzaju, chyba 47 rozdział to był, i opowiedział swoim braciom i ojcu, że śniło mu się, że kłaniają mu się słońce, księżyc, gwiazdy, tak? I ojciec, gdy opowiedział ten sen ojcu, to ojciec nie Nie pobiegł po lunetę, <laughs> tak, tylko żeby obserwować, czy rzeczywiście słońce, księżyc i gwiazdy będą się Józefowi kłaniać, ale zareagował od razu, natychmiast. Co ty mówisz, synu? Czy ja, słońce, twoja matka, księżyc i twoi bracia, gwiazdy, mają się tobie kłaniać? I my wiemy z historii, że tak ostatecznie było. Józef był sprzedany do Egiptu, ale Bóg był z nim i ostatecznie został wyniesiony jako prawa ręka faraona, czyli niejako syn Boży. Więc on zarządzał całym majątkiem faraona. Tak jak Chrystusowi powierzono nas, żeby On nas wykupił, żeby był naszym pasterzem i przyprowadził nas do Boga, żeby przyprowadził nas do Ojca. Więc słońce, księżyc, gwiazdy to wszystko jest, zobaczcie, w kontekście narodu izraelskiego. Ojcowie, słońce, księżyc, kapłaństwo Izraela i gwiazdy, ludzie. Ludzie są porównywani do gwiazd w Piśmie Świętym. I tutaj w tym, co przeczytaliśmy, nie ma już w Nowym Mieście, w Nowym Jeruzalem słońca i księżyca. Czyli nie ma już ojców Starego Przymierza, nie ma już księżyca, czyli kapłaństwa, które posługiwało się księżycowym kalendarzem do wyznaczania pór, świąt, dni, miesięcy. I to słowo też jest użyte a propos pór roku, do wyznaczania pór roku w Księdze Rodzaju. I te pory roku to jest to samo słowo, które mówi o świętach żydowskich, czyli Jan pisze, w Nowej Jerozolimie, która zstępuje od Boga, nie ma już świąt żydowskich, nie ma już tego wszystkiego, bo jest wypełnione, bo kto świeci? Bezpośrednio Bóg, poprzez swojego Syna, poprzez baranka. No dobrze, to przejdźmy zatem do Księgi Izajasza, 60 rozdział, bo właśnie Jan czerpie z Izajasza, z Jeremiasza, z Ezechiela. On czerpie, wiecie, Księga Objawienia nie jest jakimś nowym tworem. Niestety często nasza wiedza, jeśli chodzi o Pismo Święte, trochę może nie jest kompletna, dlatego musimy sobie przypominać. Tutaj coś mi się troszeczkę jakby, nie wiem, czy poplamiło, czy to może mi woda kapła, nie wiem. No dobrze, 60 rozdział Księgi Izajasza, tak? I mamy 60. Przyjmij, Jeruzalem, światło. Przyjmij światło. Widzicie, no troszeczkę jest to inne takie tłumaczenie niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, ale dajmy mu szansę.
Bo twoje światło nadchodzi. My już wiemy, jakie światło, tak? Bóg i baranek. Już unosi się nad tobą chwała Pana. Jeruzalem, Nowe Jeruzalem. Oto ciemność i czarne chmury zalegną w krainach różnych narodów. Nad tobą natomiast ukaże się Pan. Jego chwała objawi się nad tobą. Królowie podążą do twojego światła, narody do twojej jasności. Poprowadź wzrok swój wokół siebie i popatrz na zebrane twe dzieci. Oto wszyscy twoi synowie wracają z daleka, twoje córki na rękach są niesione. Spojrzysz i zdumienie ogarnie twe serce, bo ku tobie się skieruje bogactwo mórz narodów i ludów. Iść będą do ciebie karawany wielbłądów. To jest właśnie to, o czym czytaliśmy, o tej chwale narodów, która ma przyjść do tej Nowej Jerozolimy. Zakryje cię całkowicie wielkość dromaderów, Madiama i Efy. Przyjdą wszyscy z Saby, niosąc złoto, wioząc kadzidło. Przyniosą też nowinę o wyzwoleniu pochodzącym od Pana. Wszystkie stada owiec z Kedaru zostaną przygnane do ciebie. Barany Nebajota przyjdą do ciebie i jako ofiary godne przyjęcia składane będą na moim ołtarzu. W ten sposób mój dom modlitwy napełni się chwałą. Kim są ci nadlatujący jak obłoki lub jak gołębie ze swymi młodymi? Na mój rozkaz czekają wyspy, a jako pierwsze okręty okręty z Tarszisz, aby przywieźć z daleka twoje dzieci, a z nimi srebro i złoto ze względu na święte imię Pana i dla uczczenia tego, który jest świętym Izraela. Kochani, wiecie, jaki był problem z faryzeuszami? Że oni oczekiwali, i zelotami też, i saduceuszami, chociaż saduceusze nie wierzyli w odrodzenie, bo wiedzieli, że łączy się to tak naprawdę ze zburzeniem świątyni, więc im to było nie na rękę. Ale to się właśnie religijne te stronnictwa żydowskie wierzyły w większości, nie wszystkie, ale w większości oni wierzyli właśnie w taką dosłowność, czytali to umysłem cielesnym. O, to wszystkie narody tutaj nam przywiozą bogactwa, tak? Złoto, srebro, obcoplemieńcy odbudują twe mury, a ich królowie będą stać do twoich usług przy tobie, czyli o, inni królowie innych krajów będą i narodów będą nam służyć, ale to nie o to chodziło. I Pan Jezus powiedział w Ewangelii Łukasza, czekajcie sobie tutaj zaznaczę, żółty. W Ewangelii Łukasza, co Pan Jezus powiedział? Zobaczmy.
W 17 rozdziale. 17, troszeczkę jedna strona wcześniej. Zobaczcie. Łukasza 17:20. Zapytany przez faryzeuszy, kiedy przyjdzie Królestwo Boga, tak im odpowiedział. Królestwo Boga nie przyjdzie w sposób zauważalny. Nie będą też mogli powiedzieć oto tu albo oto tam, bo Królestwo Boga jest w was. Tak, widzicie? Czyli on mówił, żeby nie iść tam, gdzie wołają, o tutaj jest Królestwo Boże, o tam, bo Jezus mówił od samego początku, nawracajcie się, bo nadeszło, zbliżyło się Królestwo Niebieskie. Nie ziemskie, fizyczne, ale niebieskie Królestwo. No dobrze, jeszcze na chwileczkę wrócimy do Izajasza, 60 rozdział. Czyli widzicie, to się czyta duchowo, chrystocentrycznie. Apostoł Paweł też napisał w liście do Koryntian, chyba w pierwszym liście do Koryntian, wydaje mi się, że był to drugi rozdział, że człowiek naturalny, zmysłowy nie jest w stanie zrozumieć Pisma Świętego, bo to są sprawy, które się duchowo rozpatruje, a nie zmysłowo. I mając na myśli człowieka zmysłowego, kogo miał na myśli? No właśnie religijną Jerozolimę. Religijna Jerozolima, która te właśnie wersety, które tu sobie czytaliśmy, oni czytali tak umysłem fizycznym, cielesnym, szukając tutaj dowodów na to, że to oni na podstawie cielesności, czyli nacięcia, ucięcia kawałka skóry, czyli napletka, czyli tego fizycznego obrzezania. Oni uważali, że na tej podstawie Bóg przyprowadzi bogactwo innych narodów, tak? A to chodziło o to, że poganie będą włączeni do ludu Bożego. O to chodziło. I to jest ta predestynacja, to jest to, co Bóg od początku zamierzał, żeby wszyscy byli zbawieni. Każdy, kto wezwie imienia Pana, każdy, kto popatrzy na Jezusa i powie, tak, Ty jesteś moim zbawcą. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Obcoplemieńcy odbudują Twe mury, tak? Przez pobudzenie mnie do gniewu ugodziłem Cię, ale przez moje miłosierdzie okazałem Ci miłość. Twoje bramy będą otwarte przez cały czas. Zobaczcie, Twoje bramy będą otwarte przez cały czas. Nie będzie się ich zamykać za dnia ani w nocy po to, by można było swobodnie wwozić do Ciebie dostatki narodów i wprowadzać królów. Czyli zobaczcie, bramy będą otwarte przez cały czas. Zobaczmy jeszcze, wracamy do Księgi Apokalipsy, czyli objawienia, czyli ujawnienia, tak jak Zaćmienie słońca to jest eklipsa, chyba tak się to mówi, a apokalipsa to jest objawienie słońca. I my wiemy, że już nie słońca, księżyca, nie tego księżyca, który miał zamienić się w krew, jak mówił Piotr w dzień Pięćdziesiątnicy, czyli kapłaństwo staje się nieczyste, a dodatkowo kapłaństwo zamienia się w krew, mówił Piotr, bo zapowiadał, że kapłani będą zabici od miecza. Będzie przelana krew na terenie świątyni. I kochani, tak się stało. Józef Flawiusz pisał, wszyscy mężczyźni z rodu Aarona w czasie wojny żydowskiej zostali zabici. Księżyc się zamienił w krew. Słońce zamieniło się w ciemność. Ci, którzy uważali się za przywódców religijnych Izraela, stali się ciemnością, tak jak plagi egipskie, ciemność. Widzicie? Jego bramy nie będą za dnia zamykane, a nocy tam już nie będzie. Przyniosą do niego chwałę, cześć narodów. Nie wejdzie do niego nic, co skażone. Tak? Czyli wszystko jest oczyszczone w Nowym Przymierzu. Wszystko jest czyste w Jezusie. Po prostu, bo Jezus jest czysty i teraz my jesteśmy częścią tego. Co więcej, zobaczcie, jakie tutaj mamy też kamienie wymienione wcześniej. Polecam 21 rozdział i zobaczycie, że te kamienie, które tutaj są, tak, 12 zmierzył tutaj to miasto, Nową Jerozolimę, 12 tysięcy stadiów, nie wiem, czy to jest gdzieś podane, ile to jest. To jest 2220 kilometrów. Czyli to jest obszar ówczesnego Cesarstwa Rzymskiego. Dla nich to był cały świat. Czyli Jan pisze, to królestwo się rozszerzy na cały świat. Czyli każdy jest zaproszony. Każdy z Cesarstwa Rzymskiego. Nie ma, że ktoś jest czysty czy nieczysty. Tak? I teraz zobaczcie, co tutaj mamy jeszcze. Warstwy fundamentu obronnego muru miasta opatrzone wszelkiego rodzaju drogocennym kamieniem. Tak jak pamiętacie, jak apostołowie zachwycali się, że zobacz, Panie Jezu, jak świątynia Heroda, którą zbudował, jest wysadzana drogimi kamieniami, a Jezus powiedział, widzicie to wszystko? Nie będzie tutaj kamienia na kamieniu, tak? Który nie byłby zwalony. I rzeczywiście w 70 roku wszystko zostało zrujnowane, cały Stary Testament z tym słońcem i księżycem, wszystko zostało zakończone, bo nie było już męskiego potomka, który by wszyscy mężczyźni z domu Aarona zostali zabici. Wszelkie księgi z rodowodami zostały spalone. Więc tak został zakończony Stary Testament całkowicie, tak, przez krzyż Pana Jezusa, który duchowo wypełnił właśnie tą ofiarę, oczyścił nas z grzechu i pojednał z Bogiem, ale jeszcze Stary Testament musiał być wypełniony w tych innych dodatkowych figurach i cieniach, włącznie z przekleństwami, które miały spaść na Jerozolimę. To też były elementy prawa.
I ci, którzy byli pod prawem i dalej składali te ofiary, dalej była świątynia, gdy księgi biblijne jeszcze Nowego Testamentu były pisane, listy i Ewangelie, to jeszcze to prawo funkcjonowało tak zewnętrznie, można by powiedzieć. Był najwyższy kapłan, byli zwykli kapłani, ofiary były przynoszone, była składana ofiara poranna i wieczorna cały czas. Ta ofiara wieczorna i poranna to był ten oskarżyciel, który oskarżał dniem i nocą. Czyli ten system Starego Testamentu, albo ci ludzie, którzy upierali się przy tym systemie, oni oskarżali chrześcijan, którzy mówili, że krew Jezusa ich oczyściła. Bo oni mówili, nie, my robimy wszystko według prawa. A chrześcijanie mówili, ale Jezus jest wypełnieniem prawa. Ten, którego poznaliśmy, On jest wypełnieniem całego prawa. Ale ten establishment Starego Testamentu nie chciał uwierzyć. I teraz zobaczcie, te wszystkie kamienie, które tutaj są, widzicie? Zobaczcie, drogocenne kamienie Nowego Jeruzalem, nowego miasta Bożego, którym my jesteśmy. Tak? Czyli co tutaj mamy? Pierwsza warstwa jaspis, druga szafir, trzecia chalcedon, czwarta szmaragd, piąta sardonyks i tak dalej. To są te same drogocenne kamienie, które najwyższy kapłan miał jako napierśnik. Najwyższy kapłan nosił tutaj napierśnik z 12 pokoleniami Izraela w formie właśnie tych drogocennych kamieni. I co Jan chce nam tutaj zakomunikować? Że to my, którzy wierzymy w Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, my jesteśmy właśnie tą budowlą, tą duchową budowlą, tym prawdziwym domem Bożym, tym prawdziwym nowym Jeruzalem. Tak? I nie świeci nam już właśnie żaden system kapłański ziemski, tylko Królestwo Chrystusa. My jesteśmy Jego kapłaństwem, dlatego że wierzymy w Jezusa, jedynego kapłana, który nas oczyścił swoją krwią. Tak? I nic, co ohydne, nie może wejść, bo wszystko jest oczyszczone w Jezusie. A co jest tą ohydą? Kochani, jeszcze na chwileczkę tutaj się pokażę. Co jest tą ohydą? Samosprawiedliwość, pycha. Samosprawiedliwość i pycha jest tą ohydą. No właśnie, także ta Księga Objawienia, ona mówi o zniszczeniu właśnie Babilonu, tak? Wcześniej mamy jeszcze tutaj zniszczenie tego Babilonu, 18 rozdział. Potem widziałem, jak jakiś inny anioł zstępował z nieba, mając moc ogromną. Od jego chwały ziemia się rozjaśniła. To już chwała Nowego Przymierza. I odezwał się, wołając potężnym głosem: poległa, poległa wielka Babilon. To jest ciekawe, że to w Septuagincie z greckiego to jest nie wielki Babilon, ale to jest ona. Babilon to jest ona, wielka Babilon.
Tak? Wielka nierządnica Jerozolima. Siedliskiem demonów się stała. Ostoją wszelkiego nieczystego ducha, ostoją wszelkiego nieczystego ptaka, wiecie, z Księgi Kapłańskiej, czego nie wolno jeść, to właśnie oni tym się stali. Poprzez odrzucenie Chrystusa, poprzez to, że zrównali swoje serce z sercem Boga, uważali się za samosprawiedliwych. I Jezus im wyrzucał to wszystko. Bo z wina namiętnej jej rozwiązłości napiły się wszystkie narody, cudzołożyli z nią królowie tej ziemi, handlarze tej ziemi, bo wzbogacili się na wymyślność jej zbytków. Dlatego, że świątynia w Jerozolimie i cały ten system saduceuszy, kapłański, kasty kapłańskiej, ich rodzin, oni mieszkali w pałacach i oni razem z Rzymem korzystali z tego. Rzym pobierał opłaty, ale oni też korzystali właśnie z tego, że dalej uprawiali ten kult świątynny i wzbogacali się, a prosty lud to klepał biedę. Tak? I teraz co jeszcze tam Jan mówi? I usłyszałem, jak jakiś inny głos woła z nieba, wyjdźcie z niej. Czyli chrześcijanie mieli wyjść z tej Jerozolimy. Już nie mieli tam siedzieć w tej świątyni, jak na początku siedzieli jeszcze, trwali w nauce apostołów, ale jeszcze codziennie spędzali tam czas w świątyni. Wyjdźcie z niej, ludu mój, żeby nie uczestniczyć w jej grzechach i żeby nie mieć udziału w jej klęskach. To jest ważne, czyli oni mieli opuścić tą Jerozolimę, wyjdźcie z niej. I Jezus powiedział, gdy zobaczycie zbliżającą się ohydę, siejącą spustoszenie, uciekajcie w góry. I w 66 roku chrześcijanie uciekli, widząc nadciągające wojska rzymskie, uciekli właśnie z Jerozolimy. Grzechy jej bowiem spiętrzyły się aż po niebo. A wtedy w 66 roku zaczęła się wojna żydowska i skończyła w 70 zburzeniem Jerozolimy. Chociaż niektórzy mówią, że ta wojna jeszcze trwała do 73 roku, potem jeszcze były inne powstania, ale generalnie epicentrum judaizmu zostało zniszczone w 70 roku w sierpniu, gdy spłonęła w ogniu Jerozolima i świątynia. Bóg przypomniał o jej nieprawościach. Oddajcie jej tak, jak ona oddawała. Zapłaćcie podwójnie według jej czynów. Podwójną porcję przygotujcie jej w tym pucharze, w którym ona przygotowywała. Czyli zobaczcie, oddajcie jej tak, jak ona oddawała. Czyli to, jak ona prześladowała chrześcijan, teraz ona miała doświadczyć tego samego, właśnie ta uparta wroga Jerozolima. I teraz, kochani, czekajcie sobie, przełożę tutaj tę niebieską, ładną wstążkę. Ładna, nie? Ładna, niebieski. I pójdziemy może do Tesaloniczan. Tesaloniczan. Mam nadzieję, że uda mi się szybciutko znaleźć. Pyk. Pierwszy Tesaloniczan i co tutaj mamy?
No właśnie, zobaczcie. Pierwszy Tesaloniczan, pierwszy rozdział. A wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana, bo przyjęliście słowo pośród wielkiego ucisku, tak, z radością pochodzącą od Ducha Świętego. Czyli oni żyli już, ci Tesaloniczanie, jak inni chrześcijanie, podczas ucisku. I to jest ważne, że to był ucisk. Tak samo Jan zaczyna swoją księgę objawienia, że pozdrawiam was, jestem współuczestnikiem w ucisku. Czy tak jedną ręką trochę mi tak ciężko te kartki przesuwać. Szukam tutaj czegoś. O, i tutaj zobaczcie. To dalej końcówka drugiego rozdziału. Pierwszy Tesaloniczan. Tak? Pierwszy Tesaloniczan i końcówka. Wy bowiem, bracia, staliście się naśladowcami kościołów Boga, które są w Judei, w Chrystusie Jezusie, gdyż i wy tego samego doświadczyliście od swoich współplemieńców, co oni od Judejczyków, którzy i Pana zabili, Jezusa, oraz proroków, i nas prześladowali, i Bogu się nie podobają, i do wszystkich ludzi są wrogo nastawieni, a nam przeszkadzają w głoszeniu poganom, żeby dostąpili zbawienia i w ten sposób wciąż dopełniają miary swoich grzechów. Lecz dojrzał już w pełni gniew na nich. Widzicie? Czyli oni dopełniają miary swoich grzechów. Jezus też powiedział, dopełnijcie i wy miary swoich grzechów, bo zabijaliście wszystkich proroków. Mateusza 23 rozdział. A my czytaliśmy tutaj właśnie, że w 18 rozdziale w Apokalipsie, że ona właśnie oddajcie jej tak, jak ona oddawała, zapłaćcie podwójnie według jej czynów. Podwójną porcję przygotujcie jej w tym pucharze, w którym ona przygotowywała. Na ile otoczyła się przepychem i zbytkami, tyle wymierzcie jej tortur i żałoby, bo tak mówi w swoim sercu: siedzę sobie, królowa, wdową nie jestem, nie zaznam smutku. Dlatego w jednym dniu spadną na nią jej nieszczęścia, śmierć, ból i głód. To są przekleństwa z Księgi Powtórzonego Prawa z 26 rozdziału, z 28 rozdziału, przepraszam, i z Kapłańskiej z 26 rozdziału. W ogniu spłonie, bo Bóg, który ją osądził, potężnym Panem. Tak? Czyli ona spłonie w ogniu. Zobaczcie, jęczeć i płakać nad nią będą królowie tej ziemi. I to się stało właśnie z Jerozolimą w 70 roku. Nikt nie wierzył chrześcijanom i apostołom i uczniom, że ona spłonie, bo to był ósmy cud świata po prostu, ta świątynia. Którzy z nią cudzołożyli i zażywali rozkoszy, kiedy zobaczą dymy jej pożogi. Widzicie? Biada ci, o miasto wielkie, o Babilon, miasto potężne, bo w jednej godzinie spadł wyrok na ciebie. Tak? I już tego wszystkiego nie będzie, tu jest też wymienione dalej.
Ale jeszcze drugi byśmy na chwileczkę zajrzeli do Tesaloniczan, ale drugi Tesaloniczan. Drugi Tesaloniczan, już sekundeczka. Ale fajnie, że możemy tak sobie razem poczytać, nie? Będziemy sobie takie spontany robić też. Pierwszy Tesaloniczan, no właśnie tak jedną ręką mi ciężko tutaj. A tu jest Tymoteusza już. Sekunda. Bear with me, please. Chwileczkę cierpliwości i jesteśmy. Okej, co my tutaj mamy? Drugi list do Tesaloniczan, pierwszy rozdział. Dlatego także my chlubimy się wami w kościołach Bożych z powodu waszej wytrwałej wiary wśród wszystkich waszych prześladowań i udręk. Będą one dowodem dla sprawiedliwego sądu Bożego. Znosicie je bowiem, byście zostali uznani za godnych Królestwa Bożego. Dla Niego właśnie cierpicie. Jeśli sprawiedliwie będzie u Boga odpłacić uciskiem uciskających was. Widzicie? Czyli ci, którzy uciskali chrześcijan, mieli doświadczyć tego ucisku. A wam uciskanym, już bardziej to nie może być klarowne, że to był ten wielki ucisk, odpoczynkiem wraz z nami. Kiedy? Kiedy oni mieli tego doświadczyć? Tesaloniczanie. Zobaczmy. Kiedy w ogniu płomieni, czytaliśmy o tym, objawi się z nieba Pan Jezus wraz z posłańcami swej mocy i wymierzy karę nieuznającym Boga i nieposłusznym Ewangelii Pana naszego Jezusa. Zapłacą karą wiecznej zguby z dala od oblicza Pana i z dala od majestatu Jego mocy. Gdy przyjdzie w owym dniu, by zostać uwielbionym, jak został Jezus wtedy uwielbiony? W swoich świętych i okazać się godnym podziwu we wszystkich, którzy uwierzyli, bo nasze świadectwo znalazło u was wiarę. Widzicie? Czyli bardzo ważnym elementem, już kończymy, bardzo ważnym elementem nauki chrześcijańskiej było odejście od systemu prawa i od systemu świątynnego, od wszystkich cieni, typów i figur, które miały być jedynie palcem wskazującym na Chrystusa. I gdy pojawił się Chrystus, to już nie można było wracać do tego, co było cieniem. Bo to, co było cieniem, teraz już stało się ciemnością, gdy objawiło się światło Chrystusa. I tak naprawdę Chrystus zamanifestował i pokazał, uzewnętrznił, ujawnił, co się kryło w sercach ludzi. Bo ci, którzy z Żydów prawdziwie szukali Boga, chodząc do świątyni, składając ofiary, ale oni nie szukali swojej sprawiedliwości, ale widzieli tą sprawiedliwość Chrystusa w tych, wiecie, ofiarach, w tym, że Bóg usprawiedliwia ich w formie na razie takiego, wiecie, tych zwierząt, które były tam zarzynane, ale oni zdawali sobie sprawę, że ich grzechy Powodują śmierć. Więc oni wiedzieli, że nie są w stanie być sprawiedliwi przed Bogiem. I kiedy pojawił się Chrystus, który został zabity i którego krew oczyściła ludzi, który z krzyża nie mówił: Boże, zobacz, jak tu mnie prześladują. Pamiętaj, wspomnij na mnie, Ojcze, i wymierz im karę. Tylko Chrystus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I teraz każdy, kto uwierzył w Chrystusa, przyjmował to oczyszczenie krwią Jezusa. I dzisiaj tak samo każdy, kto wierzy w Pana Jezusa szczerze, sercem, przyjmuje oczyszczenie. Ta krew, która tryska z krzyża Jezusa, oczyszcza nas, oczyszcza nasze sumienie, zapewnia nas o tym, że jesteśmy usprawiedliwieni. I zmartwychwstały Chrystus mówi: zobaczcie, ludzkość zamierzała zło przeciwko mnie, ale ja przyniosłem życie. Bóg obrócił to na dobro. No dobrze, to na razie tyle może. Zapraszam do właśnie takiego studium, żeby wszystko sobie łączyć. Zobaczcie, Pismo Święte musi być spójne, to się musi ze sobą łączyć, splatać i wtedy wywyższony jest Jezus Chrystus i to nie jest jakaś religijna, pusta gadka, tylko my naprawdę widzimy to światło, że Jezus nam świeci, że On nas oświeca, że nie ma w Nim mroku żadnego. To nie jest jakaś podstępna religia, która zaraz cię poczuciem winy będzie okładać z jednej czy z drugiej strony. To jest Chrystus, nasze światło, nasze życie, to jest miłość, agape, miłość Boga, prawdziwa miłość Boża rozlana w naszych sercach. Pozdrawiam, trzymajcie się.